Grupa Koło Klipsa powstała w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku i została założona przez Mariusza Kruka razem z Leszkiem Knaflewskim i Krzysztofem Markowskim. W pierwszym składzie był również Piotr Kulka, Kurka, Piotr Postaremczak i później dołączył Wojciech Kujawski. Ostatecznie główny skład, który przetrwał najdłużej, tworzyli Leszek Knaflewski, Mariusz Kruk, Wojciech Kujawski i Krzysztof Markowski. Grupa przede wszystkim działała poprzez tworzenie wystaw, które traktowała jako swoją podstawową działalność. Pierwsze dwie wystawy były takim swoistym przymierzaniem się czy badaniem, wspólnym działaniem, a tak stała praktyka grupy wytworzyła, wyłoniła się przy trzeciej wystawie. Wtedy artyści zdecydowali się nie podpisywać prac, poszczególnych prac swoimi nazwiskami. Dzieła też nie nosiły tytułów, w ogóle nie, jakby nie, nie było na wystawach kartek z podpisami. Same wystawy również zasadniczo nie były tytułowane. W samej wystawie prezentujemy przede wszystkim dokumentację, uporządkowane w prezentacji sześciu głównych wystaw grupy, ale też zaaranżowane w taki sposób, żeby wydobyć z niej żywioł, witalność, aktywność plastyczną, która była charakterystyczna dla tej grupy. A w drugiej części te dzieła, którym udało się przetrwać. Mariusz Kruk podkreśla często, że nie zgadza się na powszechne dosyć interpretacje twórczości grupy Koła Klipsa jako polskiego przejawu nowych dzikich. Podkreśla, że im chodziło o stworzenie własnej propozycji w sztuce i punktem wyjścia dla tej propozycji był obraz malarski, ale obraz, do którego podchodzili, odcinając się od dominującej wówczas w poznańskiej P W S S P tradycji konceptualizmu. I to odcięcie się w zasadzie od tego, co wówczas się działo w otoczeniu artystów, wymagało znalezienia innego rodzaju podstawy. I Kruk twierdzi, że tą podstawą było właśnie po pierwsze działanie we wspólnocie, stworzonym kolektywie, ale z drugiej strony przez dotarcie do takich bardzo dziecięcych, naiwnych sposobów kojarzenia, myślenia i działania i stąd ten zamierzony infantylizm większości z tych, który jest jakby uderzający w takim pierwszym czy powierzchownym odbiorze. Pewna naiwność, dziecinność, właśnie niepoważność, która też jakby nieporadność też części z tych dzieł jest jakby takim elementem, w którym oni właśnie usiłowali znaleźć siłę dla stworzenia własnego własnej propozycji w sztuce.